Eee, gdzie moja mama?
E, a gdzie jest moja mamusia?
Eee!
Co tu się dzieje?
Ja nie chciałem w to grać.
Co to za babyki? Ej, czemu wy płaczecie, babyki? Co się stało?
Gdzie moja mama? Gdzie moja mama?
E, nie mamy rodziców.
Co?
A.
Wy jesteście tutaj sami w Squid Game?
Tak, jesteśmy już sami, nie wiemy, gdzie nasi rodzice.
Tak.
Dobrze, mały chłopczyku, ty słodziutki taki niebieski. Ja chcę być twoim...
Ja?
Nie ty.
Nie.
Ja chcę być twoim nowym tatusiem, będziesz synem lidera. Mogę cię adoptować.
Hurra, tak, będę synem lidera, będę synem lidera.
Chodź ze mną, będziemy obserwować tą grę.
Juhu!
Eee, co ze mną? Dlaczego nikt po mnie nie przyjdzie?
Kto tak płacze?
O, o! Cześć! Cześć! Weźmiesz mnie?
Oczywiście, że cię wezmę, teraz będziesz moim bejbusiem.
Juhu, juhu! Dobra, to jedziemy!
Chodź, Zizio.
Wow, widzowie, spójrzcie! Mam nowego tatusia, moim nowym tatusiem jest lider, ale fajnie, bardzo się cieszę.
Cześć, mój syneczku słodki, hej.
Wow, cześć tato, ale ty jesteś wysoki. Wow, mój tata jest liderem i to takim wysokim, widzowie, ale super. Zostawcie dla mojego nowego tatusia łapeczkę w górę i subskrypcję, proszę was. Wow.
Zostawiajcie koniecznie łapki, ja wam rozkazuję, ja tu rządzę.
Wow, patrzcie, słyszeliście? On tutaj rządzi, ale super, mój tata jest tutaj najważniejszy na świecie.
I ty też tutaj rządzisz, bo jesteś moim synkiem.
Wow, ja też tutaj rządzę, widzowie, słyszeliście to? Teraz na pewno musicie zostawić łapeczki w górę. Ej, a wy też chcielibyście rządzić? Napiszcie mi w komentarzu tak czy nie. Wow, ale tutaj jest w ogóle fajnie, jaki posąg duży.
To jest obóz dla pracowników Squid Game. Tutaj są wszyscy ochroniarze i wszyscy się mnie słuchają, synku, i ciebie też.
Wow, naprawdę będą się mnie słuchać?
Oczywiście, że tak. Tutaj wszyscy trenują, żeby być dobrymi ochroniarzami dla nas. A tutaj, zobacz, będzie twój pokój własny.
Wow, ale fajnie. Ej, Niko!
Chcesz wejść zobaczyć?
No pewnie, Niko, spójrz, to mój tatuś.
Cześć! Cześć! No ja wiem, widzę. Witam wielkiego pana.
No, dzień dobry. A ty, lalko, nie powinnaś być w pracy?
Ej, ale to jest mama.
To? To twoja mama będzie?
No tak.
E, Niko ma mamusię lalkę, <laughs> hihihi.
No mam i co?
E, i, I nie jesteś sefem, tylko ja jestem sefem. A popatrz, a to będzie mój nowy pokój.
Chodź, chodź, syneczku, chodź.
E, brzydki jest pokój.
E, nie, nieprawda, bo jest żółty i jest taki ładny, spójrz w środku. Ej, popatrz, tu jest sklep Smajslow!
Właśnie widzę, siemanko.
Wow, smajslow kropka p l, ruszaj na wakacyjne przygody ze Smajslow.
E, team? Wow, pokój fana SmileSlow.
Nowa kolekcja, wow!
Ale super tutaj jest, zobaczmy, co jest dalej, widzowie. Wow, tutaj są nasze... <gasps> Patrzcie, tutaj są nasze breloki. Tutaj jest Niko, patrzcie, zielony jak on.
Wylotki!
A tutaj jestem ja niebieski. A tutaj patrzcie, możecie kupić sobie dwa na raz, ale super. Ja bym sobie przyczepił go na przykład do torebki, albo piórnika, albo plecaka, bo ja nie noszę torebek. Hihi.
Ja do telefonu.
O, do telefonu, ale to jest super pomysł. Widzowie, wbijajcie koniecznie na sklep smileslow kropka p l. I co mogę tu robić, tatusiu? Co mogę tu robić?
Musisz urządzić swój pokój.
Ale sam ja jestem taki malutki, jestem prawie jak ta skrzynka.
Lalko!
U, lalko?
Tu masz skrzynkę, dekoruj pokój mojego syna.
Uuu, ja mogę też sam. U, zdenerwowała się lalka.
No przecież pracujesz dla mnie, musisz się mnie...
Jego pokój.
Co ty zrobiłaś? Ty nie możesz odebrać mojego synka! Synku, każ dla tego zielonego dekorować twój pokój.
Ej, ty, zielony z oczami. Ej, tu jestem.
Ta. Gdzie?
No, tu z drugiej strony, no co ty nie widzisz?
Ty nie wydurniaj się! Słuchaj się mojego syna!
Hihi.
Ale proszę pana, ja mam krzywe oczy, co pan gada?
Hihi, on ma krzywe oczy.
A co mnie to obchodzi?
Brudny.
Tu macie dekorować wszystko, wszystko jest przygotowane. Raz, dwa, raz, dwa.
Eee, mam mu dekorować?
A ty, synku, się relaksuj i możesz im mówić, co ma wszędzie stać.
Tak jest.
Możesz wszystko im rozkazywać.
Uuu, dobra, to ja chcę tam łóżko, chcę tam safy, telewizor. Ej, co ty tu stawiasz na środku jakąś safkę brzydką?
Tak stawiam, bo tak trzeba.
O nie, nie stawiaj mi tak.
Wszystko ma być dobrze zrobione, bo zawołam ochroniarzy i was rozwali!
Ech. Uuu, słyszałeś to, zielony ludku? Hihi.
Ale ja dobrze robię.
E, no dobrze, za co dobrze.
Synku, na końcu ocenisz, czy ten pokój ci się podoba. Jak ci się nie spodoba, to ich rozwalimy.
O. Uuu, no dobrze, słyszeliście mojego tatusia? My jesteśmy tutaj najlepsi. O, co to jest? To jest poduska? Mogę sobie usiąść tutaj. Patrzcie, aż się w niej zapadłem, jest taka mięciusia. Ej, zapadłem się w niej. Ej, patrzcie, jaki dywan czarny, ładny. Wow, tu jest jakiś kikuś. Ojeju. O, on mi tutaj stawia bardzo ładnie. Patrzcie, tutaj jest moje biurko. Ej, no kto postawił safę za ogniskiem i tutaj... A, tato, ja się zdenerwowałem. Czemu oni tak brzydko robią?
Czy wy się nie słuchacie mojego syna?
Bardzo dobrze.
Ja się zaraz zdenerwuję!
Dobrze jest, dobrze jest.
Uuu.
Wszystko jest bardzo pięknie.
Wyjdźcie stąd!
Jak się mojemu synkowi podoba, to mi też się podoba.
Won stąd! Synu, nakrzycz na nich! Nakrzycz na nich!
Ej, dobrze. Ej, macie stąd wyjść natychmiast, już nie chcę waszej pomocy. Zobacz, co on zrobił. On postawił tutaj fotel na tym, na tym kotku czarnym. Postawił taki fotel i zobacz, co on Ten fotel, ja tak nie chcę, tata.
Wszystko naprawimy, synku, a teraz chodź, dam ci twoje prezenty, bo jestem mega bogaty.
Uuu, prezenty dla... <gasps> Patrzcie, widzowie, co ja dostałem. Mam, mam tablet, mam telefon, ale super. I co to jest? Oj, zabawki, patrzcie, mam tutaj taką, o...
Wszystko dla ciebie, syneczku, będziesz miał wszystko, co najlepsze.
O, dziękuję, muszę gdzieś znaleźć miejsce na moje zabawki, żeby je postawić, ale tu jest bałagan.
A patrz, co mam jeszcze, będziesz się uczył być, jak jest, jak jest być najlepszym liderem. Patrz, tutaj będziesz sobie pisał, umiesz pisać?
Uuu. Eee, jeszcze nie i też nie umiem czytać. E.
Ale będziesz musiał się nauczyć, tak?
Ej, ale to jest jakiś zesyt super. E, zesyt jest tutaj taki, patrzcie, ale na nim jest coś napisane. O, podniosłem go. Ja nie wiem, co na nim jest napisane, widzowie, pomóżcie mi, proszę. Ja bym tak chciał wiedzieć, co te e, czerwone, tutaj jest jakieś pomarańczowe, żółte. Patrzcie, no co tu...
Słyszeliście mojego syna? Macie mu napisać w komentarzach, bo się wkurzę!
Tak, proszę, pomóżcie mi to rozpisać, co tu jest napisane i na tym długopisie, bo ja nie wiem jeszcze, bo jestem taki malutki. E, pomocy, widzowie, spójrzcie, no, co tu jest?
Synku?
Tak?
Synku? Musimy się chyba wybrać już na grę, bo już jest czas.
O, moją pierwszą grę, widzowie, słyszeliście? To idziemy na moją pierwszą grę, hula, hula! Dobrze, tatusiu, to idę za tobą.
Chodź, idziemy.
Juhu, spójrz, co oni tu zrobili. Oni postawili kanapę obok śmietnika. Będzie kanapa cała śmierdząca. I tu jest rybki malutkie akwarium na zewnątrz. Co to jest?
Rozkażę strażnikom to wszystko posprzątać, jak nas nie będzie. Nie przejmuj się, będzie naprawione.
I...
Dobrze, ale spójrz, on mi tam dokuca.
Nikt ci nie będzie dokuczał, synku. Zaraz się policzymy na grze. Idziemy.
Dobrze, tatusiu, chodźmy. Patrzcie, widzowie, jesteśmy w pierwszej grze. To jest czerwone i zielone. Patrzcie, tutaj już zawodnicy trochę wyszli za linię. O, tutaj jest mój tatuś.
Tak, tutaj będziecie mogli się pobawić, chłopcy. Ja wam trochę pozwolę, dobra?
Uuu, ale super!
O, fajnie!
Ty, mój kochany synku, proszę, to dla ciebie.
Wow, zobacz, co dostałem!
Uuu, jaka fajna,
Wow, ale
I
fajna, o.
super!
ty, zielony, no też coś mam dla ciebie. Masz.
E, co to jest?
Co to za kapiszon? Ja nie chcę tego kapiszona.
Hihi, ale śmieszne!
Majki, ty masz lepszą broń, bo jesteś synem moim, lidera.
Tak jest, jestem tutaj najważniejszy.
Lalko! Do roboty! Tam, pod drzewo! Raz, dwa, raz, dwa!
O.
Dobrze, Cizio kochana, ja idę do pracy, a ty się pobaw tutaj z Majkim kolegą.
Dobrze, mama.
Ale super, patrz, Niko, mam taką broń.
Widzisz?
Ej, tu jest Smajslow, spójrz!
Gdzie? Chodź, Majtlow!
Co on tutaj robi? Czemu on gra w tą grę?
Jedź, Majtlow.
Wow, cześć Smajslow, co tam u ciebie? Czemu on tutaj... Zamierzam to wygrać. <gasps> Słyszałeś? On zamierza to wygrać, tak powiedział.
A, on chce być jeszcze bogatszy.
Uwaga!
O!
Wszyscy mnie teraz słuchają! Gra się rozpoczyna za trzy, dwa, jeden...
Uuu.
Zielone światło.
Zielone światło, oni mogą się ruszać, ale oni chyba nie wiedzą, o co chodzi tutaj. O, o, mają stać.
Czerwone światło.
Ej, nie stoją, patrzcie!
Ej, dziadzia, dziadzia, co ty robisz?
Uuu, bam, bam, bam.
Dobrze, synku, dobrze!
A ten dziadzia co?
Tutaj.
Ten dziadzia co?
Zielone światło.
Ej, może on rządzi tutaj też. O, zielone.
Właśnie nie wiem, idziemy innego. Dawaj zielony.
Mogą się ruszać, patrzcie, Smajslo tu idzie.
<laughs> Gonię cię. Nie, nie można cię ruszać.
O. Ej, ale my się możemy ruszać, bo jestem synem lidera.
A, no tak.
<laughs> Hihi.
Pewnie, wy możecie, synku, wy możecie!
Patrz, masz to jest pierwszy.
Uuu, ale super. Dobra, ja tutaj...
A ten się nie ruszył przypadkiem pomarańczowy? Nie, nie?
E, ten pomarańczowy? Nie, on stoi, on się w ogóle nie rusza, patrzcie, on jest najlepszy.
Musisz pilnować wszystkich, synku. Kto się ruszy?
Ty się ruszasz!
Eliminacja!
Ty się ruszasz!
Zielone światło.
No nawet nie próbuj tego, ty zielony, ty, ej, ej.
O, zielone światło.
Dobra, dobra.
O, oni tutaj idą. O, dobra, zielone światło.
Czerwone światło.
O, patrzcie, ile ich się rusza! Bam, bam, bam! E, bam, bam, bam!
Majki!
Tak?
Majki! Wpadłem w dziurkę!
O nie, Niko, pomogę ci! E, wychodź stąd jakoś, czekaj, złapię cię za rękę.
Eee, o, dzięki.
O, udało się. O!
Synku, nie trać na niego czasu, tylko pracuj, tak, tak, tutaj masz, masz, masz wszystko.
O, dobrze, dobrze, dziękuję.
O, daj mi jedną.
O, masz, Niko, patrz, teraz się pobawimy.
Synku, on nie może mieć takiej dobrej broni.
Tak? Bam, bam, bam!
Aaaa!
Nie, jak to nie może? Mój, mój synek też zasługuje na dobre rzeczy.
Ale się super bawiłem, Niko.
No nie, ja też, ja też.
O, dobra, no to słuchaj, tam... Ej, ktoś przyszedł.
Ej, jakaś zabojat! Jakiś zabojat.
O, o, fuj, ja się boję, Zap, ona jest jakaś smutna. Dobra, ja biegnę do Smajslowa.
Aaaa!
E, szybko, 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 patrzcie, Smajslow tu wygrał.
Ty, graczu, udało ci się przejść tą grę.
Wow, ale super, haha, on się cieszy.
Teraz możemy przejść do kolejnej.
O, tak jest, ciekawe ile jeszcze ludzi przejdzie. Dobra, idziemy do następnej.
Syneczku, teraz jesteśmy w drugiej grze i wszyscy gracze muszą wyciąć z tych ciastek te kształty tutaj, widzisz?
Wow, ale super, te kształty są trudne, spójrz, tutaj jest, o, to jest parasolka, kółko, kwadrat, a to jest, a, nie wiem co to może być, Niko, jak myślisz?
To jest gwiazdka, synku.
E, gwiazdka, a, e, dobra, e, to my się możemy tutaj pobawić, tak?
Hmm, nie wiem, co to jest.
Tak, chodź, ja też ci dam taką zabaweczkę, chodź, chodź tutaj.
O, zabaweczkę dla mnie, uuu.
Proszę, to dla ciebie.
Uuu, co to jest? <gasps> Ale super, mogę tym malować, spójrz, Niko.
Wow, ale fajne!
Ej, mam pewien pomysł, Niko, popatrz, ja tutaj podejdę i coś narysuję, patrz, tutaj jest kwadrat i ja go zmienię, patrz, ja tutaj sobie mogę malować normalnie i oni nie będą wiedzieli, co to jest. Ja im to zamazę wszystko i narysuję jakiś inny kształt, widzowie. Zobaczycie, co to będzie, narysuję coś śmiesznego, patrzcie. Tu będzie miało tak, tutaj zmniejszę, tu będzie miało jedno ucho, tu będzie miało drugie ucho, o.
Gracze, wycinajcie kształty, wszyscy, wszyscy.
O.
Tu narysuję, o plosę. Ciekawe, czy będziecie wiedzieli, co za zwierzę rysuję. O, tutaj, bam, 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 to zamaluję.
Co ty robisz?
Ja rysuję tutaj rysunek, o, bam, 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 proszę. Tu będzie, a może żółta będzie gzywa taka, o, bam, bam, bam. I teraz narysuję tak, tu ma buzię, e, tu ma oczy i patrzcie, tu jeszcze ma buzię, wiecie co to jest za zwierzę? <laughs> Patrz, Niko, co zrobiłem.
Co to jest?
E, no,
Ej, to jest... To jest kucyk?
e, ta, no tak, to jest taki konik słodziutki. <laughs> Tak jest.
Ale fajny.
Chłopaki, syneczku, możecie sobie tutaj pobiegać, tu jest fajny plac zabaw, jak chcecie.
O, spójrz, Niko, możemy się
Uuu, dobra,
A ty, lalko,
pobawić tutaj.
dobra.
pilnuj tych synków, żeby nic im się nie stało.
Uuu.
Cały czas pilnuję.
Uuu, lalka pilnuje, to jest twoja mamusia, Niko.
Juuu.
Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię.
Gracze, jak wam idzie, wycinajcie kształty.
O, ciekawe jakim idzie. Patrzcie, tutaj jest Smajslow, on sobie stoi, on myśli, bo pewnie dostał trudny kształt. O, czekaj, tutaj jest jakiś gracz. O.
Oni go jakoś atakują? Co oni robią?
O.
Ale co to jest za kształt?
O.
Przecież tutaj masz narysowane przez mojego synka, jak ma to wyglądać. Mój synek se mógł zmienić kształty.
O, ona coś rysuje, wiem, widzowie, mam pewien pomysł, mogę jej przeskoczyć w tym. E, tatusiu, czy ja mogę taką, e, taką wykałackę do wycinania tych kształtów?
Tak. No pewnie, że możesz, masz, synku.
Wow, ale super, widzowie, patrzcie, mam pewien pomysł, bo jestem taki malutki. Ona mnie nawet nie zauważy tutaj. Patrzcie, ja podejdę tutaj z tyłu, o, za lalką i patrzcie teraz, ja mogę tutaj sobie zmienić. O tak, i jeszcze większe wezmę i patrzcie, ja jej tutaj zepsuję z tyłu. <laughs> Patrzcie na to, zepsułem jej, ona już nie będzie mogła zrobić.
Jak wam idzie, gracze, wycinanie? Zaraz się czas skończy.
O, ja jej tu wyciąłem tak brzydko.
Majki!
Oj, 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 co to ma być za kształt? No nie, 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 odpadasz, eliminacja!
Patrzcie, wyeliminowali ją, hula, hula, udało się mój żart, <laughs> tak jest, ale brzydko to zrobiła, co tatusiu?
Tak, synu, to była jakaś masakra, co to w ogóle było za ciastko wycięte, jak to brzydko wygląda.
Ej, ale przecież on to zrobił, on jej zepsuł ten kształt, ona miała wszystko dobrze, to niesprawiedliwe.
Ale tu nie chodzi o sprawiedliwość, mój synek może sobie robić wszystko, co chce.
Tak jest, no właśnie.
Niegrzeczny jest ten twój synek.
Te, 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 te.
A twój co robi? Bardziej tam na górze jest, co on wyrabia?
Cześć, Majki!
Wow, Niko, jak ty tam wszedłeś?
Ojej, jak się dostałeś, złaź stąd szybko.
Dobra, mama, woo!
Wow, ale on zeskoczył, widzowie, Niko!
Ojeju, nic ci nie jest.
Hej, nie jest mi nic, wszystko dobrze, mama.
No tak, bo żółwiki mają takie, takie mocne Ki?
Tak, tak, to prawda.
Synku, chcesz się pobawić, czy chcesz iść do kolejnej gry?
Tak.
Mam coś jeszcze.
O, ja bym chciał kolejną grę, prawda, Niko?
To może teraz wszystkim ogłosić, że idziemy do kolejnej gry, bo ty tam będziesz rządził!
Tak, bym chciał się pobawić.
Wow, widzowie, słyszeliście to? Ja będę rządził w następnej grze. Dobra, to idziemy do niej, tatusiu.
Syneczku, teraz mamy już kolejną grę. Patrz, to jest przeciąganie liny.
Wow, ale super! Ale tutaj jest dużo gracy, a tutaj jest tak mało. Hihi.
Ty jesteś bardzo mądrym chłopcem, bardzo szybko się uczysz, więc mam pomysł. Ty będziesz rządził w tej grze, możesz swoje zasady wszystkie wymyślać i mam coś dla ciebie.
Uuu. Wow, mogę swoje własne zasady, widzowie, ale super! Hmm, no to moją zasadą będzie to, że po tamtej stronie chodźcie tutaj, <laughs> ha, do nich krzycy. Moją zasadą pierwszą jest to, że ma zagrać tutaj Niko i jego mamusia Lalka!
Co? Nie ma mowy!
Tak, tak, macie tam iść i się przeciągać.
To!
Eee,
Przecież ja nie pracuję w tej grze.
Tak jest. E, tatusiu, powiedz im.
Od dzisiaj pracujesz, mój syn tak każe. Raz, dwa, raz, dwa.
Tak jest, słyszałaś.
eee, a jak mam tam wejść?
A.
Synku, pamiętaj, musisz być stanowczy i trochę krzyczeć na nich, bo się nie słuchają inaczej.
Tak jest, tatusiu. No to widzowie, zaczynamy przeciąganie. Uwaga, możecie zaczynać.
Łapię go!
Wow, o Niko jak słabo złapał.
Łapię go! A!
Hihi.
Może jej się uda.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ej, a tamci co robią? Ej!
Gra.
Wy, ruszać się.
Dobrze, synku, oni nie grali bardzo dobrze.
Tak jest, tatusiu. Ej, patrzcie, zrzucili go. On, on normalnie na wędce przeleciał z powrotem do góry. O, nie, nie ma tak. Bam, bam, bam. Amas, hihi.
Dawaj ich wszystkich!
Wow.
Synku, możesz robić co tylko chcesz sobie.
Bam, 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 ale super. Ale zaraz, tam jest mój przyjaciel, a ich jest więcej. Jak oni zaczną ich łowić, to będzie koniec. E, tatusiu, mogę jeszcze jedną broń, proszę?
Proszę bardzo, dam ci moją nawet.
Dobra, ja muszę im pomóc, widzowie, bo to moi przyjaciele są i nie może im się stać coś złego. Zostawiacie mi łapeczkę w górę, ale najpierw wbijacie na sklep SmileSlow, bo mamy tam fajne przywieski, ja i Niko. A teraz pomagamy tutaj moim przyjaciołom, bo oni potrzebują pomocy. Patrzcie, lalka jest już prawie zepchnięta.
A!
A macie!
Ciężko jest!
Bam, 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 bam!
Wow! Majki nam pomógł!
Patrzcie! Tak jest!
Synku!
Tak, tatusiu?
Ale ta gra na tym nie polega, że się wszystkich rozwala.
Ale ja tutaj rządzę w tej grze i ja chciałem pomóc moim przyjaciołom. Hi.
Ach, no dobrze, niech ci będzie, no. Po twojemu, no.
Tak jest. Ej, co to było? Hi. Oni łapią ciebie, tata, spójrz.
Dawaj go!
Synku, to nie jest śmieszne. Ja tu rządzę, nie wolno tak robić, przestańcie! Synku, każ im przestać!
Ale śmieszna zabawa, chcę się pobawić z wami, widzowie, a wy jeśli chcielibyście się pobawić też z nami, to zostawiacie łapki w górę i komentarze, koniecznie piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku, pa pa!